Siemanko, z tej strony Jakub i zapraszam na kolejny odcinek z Shield of Coruption. W tym odcinku będą dwa hunty, jeden z preyem, jeden bez. I od razu zaznaczę, że nigdy po tytule nie będzie wiadomo, czy sok spadł, czy nie. Zrobię to tak jak z Tinkejem, po prostu was zaskoczę. Miłego oglądania. Psst, zostaw subka, motywuje to do nagrywania.
Towerka nam już spadła, widzę, pierwsza. Bardzo łatwo, bardzo szybko. Początki zawsze są tutaj zjebane. Musimy się po prostu wbić w tego respa. A jak już go ogarniemy, to idzie już przyjemnie. Zaun Armor i Twice Slicer z jednego. To jest bardzo dobra kasa, bo Zaun Armor to jest dwanaście ka. Tak, jak się nie mylę, to dwanaście ka, a Twice Slicer dwadzieścia pięć. Możecie sobie to sprawdzić, ale no fajna, fajna kaska. Także te Draken Elity potrafią tak samo sypnąć konkretnie. Niestety troszkę ich się tutaj nalurowało, no ale to jest zawsze to pierwsze czyszczenie respa i tam z góry po prostu tyle podeszło. I terachut. Powiem wam, że długo nic nie spadło. Czy długo? Ja po prostu mam też za dużo oczekiwania, jednak ja tego długo nie, dużo nie zbijam na godzinę. Więc tak naprawdę nie mogę narzekać na to, co mi dropi. Choć powiem szczerze, że spodziewałem się troszkę, troszkę większej częstotliwości dropu. Mimo wszystko. No ale w sumie my tutaj nie jesteśmy ani po, po, stricte po drop, prawda, ani po exp. My jesteśmy tutaj po jeden item. Shield of Coruption i to nas interesuje, kiedy to spadnie. Ale zawsze tu będzie profit i zawsze tu jakiś tam exp padnie, bo widzę, że ta Crow X będzie w, no, w granicach czterysta pięćdziesiąt pięćset k się kręcił, coś koło tego. A z każdym levelem będzie coraz więcej. Ja też naprawdę niedługo spróbuję tutaj może nawet coś bardziej, bardziej to z, obszarowo pobić. Wymienimy też niedługo, jak zarobimy kasę na Cobra Crossbow. Naszego Rifta wsadzimy tutaj może nawet trzeci imbu nakryte i zobaczymy, jak to wtedy będzie, będzie szło. Na razie się męczymy tak jak teraz. Ale początki zawsze muszą być trudne. No, a propos właśnie początków, no to spadł nam jeszcze za szóstki. Powiem wam, że jakoś wydawało mi się, że ten item jest warty dwa i pół K, a on jednak kosztuje pięć K, więc no nie tak mało. O, i drobiliśmy Draken Bootsy, bardzo, bardzo fajnie. Taki dropik nam się przyda, bo naprawdę, jak sami widzicie, od ostatniego klipa troszkę minęło i, i, i długo my nic nie mogli dropnąć. Taki bardziej syty drop, jak najbardziej na plus. Jedno, co wam powiem, co zauważyłem, jeżeli macie summona odpalonego, przynajmniej na takim poziomie jak ja, wychodzi na to, że zbijacie więcej, ale innych drakenów i serpentów, bo wychodzicie dalej i lurujecie więcej drakenów elite i tak dalej. Respawn tutaj Draken Abomination, na których nam zależy, zależy, wystarczy być bez summona, tak, żeby on wyrabiał. Wtedy nawet ten exp jest spokojniejszy. No ale tak czy tak summona warto odpalać, bo to jest zwiększenie mocno expa i w tym samym czasie zbijacie po prostu więcej innych Drakenów, więc jest to szansa na większy lot, et cetera, więc no nie ma powodu dalej, żeby go nie odpalać oczywiście, ale jakoś nie zwiększy to ilości zbitych sam dra-, samych Draken Abomination. No dropiliśmy Wand of Voodoo, lepsze to lepszy rys niż nic. Jak widzicie, ostatnim naszym dropem były Draken Buciki. I kolejny terachudzik. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma, prawda? I jak widzicie, następny terachudzik, chyba jeden po drugim, dlatego to w sumie wam pokażę. Zaolegi, bardzo fajnie. Na, zostało nam jeszcze dwie minuty do, do godziny hunta. Nie wiem, czy posiedzę dzisiaj dłużej, ale prawdopodobnie, znaczy wy, wy nie będziecie widzieć tylko godzinki, spokojnie, spokojnie, widzicie po czasie tego materiału, że przed wami jeszcze sporo drakenów. Myślę, że skończymy przynajmniej w granicach trzystu, czyli łącznie dwustu zbitych w tym odcinku. A jeżeli tylko będę miał więcej czasu, to tutaj ta ilość będzie większa. Ale nawet na tą godzinkę, jak sami widzicie, mamy sto trzynaście ka profitu. Byłby większy, gdybym ja troszkę jakby mądrzej grał po prostu, ale no nie oszukujmy się, nie jestem w formie obecnie i, i dropiliśmy właśnie Draken Buty, bo za Olegi Draken, Draken Buty, także profit się właśnie powiększył. Byłby on jeszcze większy, gdybym po prostu troszkę lepiej operował tutaj runkami i wszystkim, bo nieraz zanalurowałem za dużo i tak dalej, i tak dalej. Ja myślę, że tutaj jeszcze posiedzimy jakieś dwadzieścia minut, żeby następnego summona spalić i będziemy się widzieć po nas po repaku po prostu. I Draken Buty numer trzy na tym huncie. W godzinę trzy minutki dropliśmy trzy pary Draken Butów. Ogólnie chyba to jest czwarta para w te sto sześćdziesiąt dwa Drakeny, więc no, no mega, mega fajnie. One chyba też lecą z innych Drakenów, z tych elitów, et cetera. Znaczy prawdopodobnie wy o tym wiecie, jak popatrzyliście, z czego dropły. Ja na to szczerze powiem nie zwracam uwagi, ale więc, ale tak czy tak, no jest to mega, mega fart, bo na pewno ten item nie może dropić tak. Tak często nie dropiliśmy na przykład ani jednego Zone Sworda, nie dropiliśmy ani jednego Zone Helmetu. Tak naprawdę dropiliśmy parę tylko Terahudów, a budki są chyba drugie w ilości po Terahudach. No, także farcimy tu konkrety. I dropiliśmy jeszcze Zone Legi. Fajnie, fajnie, proficik się zwiększa. Fajnie by tak było zawsze robić dwieście ka w tę godzinkę z hakiem. Ale to raczej może nie ściętej głowy. Band of Voodoo od razu też padło. Czy ja je w ogóle podniosłem? To jest dobre pytanie. No i właściwie poprzedniego też nie podniosłem. Także miejcie tą świadomość, że powinienem mieć jeszcze jedno Band of Voodoo. Ale dobrze. Widocznie musiałem o tym zapomnieć, że to leci i nie wpisałem tego w drop. Bo sprawdzałem wszystkie itemki i zapisywałem do podnoszenia. No ale zdarza się, człowiek czasem zapomni.
I tutaj zakończymy sobie pierwszego hunta, osiemdziesiąt zbitych abo, dwieście ka profitu, także jesteśmy mocno zadowoleni. Lota podsumuję wam dopiero pod koniec odcinka, bo to nie ma sensu się w to bawić.
Jesteśmy już tutaj drugi raz, odpalamy preya na drakeny i lecimy z tym na ostro.
I kolejny trzeci tarachodzik. No powiem szczerze, nie są to może nic warte tak naprawdę itemy, bo to jest tylko dwa i pół K, więc jakiś e, tak naprawdę dwa, trzy itemki do imbu plus parę platynek, i, znaczy do, do imbu, creature produktów, prawda, które te potworki dropią i macie ten sam wynik. Ale z drugiej strony miło cokolwiek zobaczyć. I za legi my dropli. Nie no, powiem szczerze, że fajnie, fajnie. Dzisiaj, dzisiaj mam ochotę. osiem drakenów ubitych, cztery itemki dropnięte. No fajnie się to rozkręca. Jak możecie zobaczyć, mój summon zniknie za mniej niż dziesięć sekund, a ja mam dwadzieścia sekund do następnego. Jest to właśnie spowodowane tym sposobem, o którym wam mówiłem, o przy okazji Terahud Medropli, gdzie po prostu wrzucacie sobie summona, idziecie na Krylos do wody. Może być to dowolna woda, Krylos jest po prostu bardzo blisko. I czekacie tam piętnaście minut i wracacie na respa. Ja akurat to zrobiłem przed restartem serwera, więc i tak nie miałem za bardzo co robić przez te piętnaście minut. Jak widzicie, sposób działa. W ten sposób macie pół godzinki z summonem pod rząd, więc to jest naprawdę fajne. No pół godziny minus te minuty, które stracicie na dojście do, do respa. Warto z tego korzystać na przykład szczególnie kiedy macie boosta, bo boosta macie na pół godzinki, prawda, tego tygodniowego, więc idealnie właśnie na dwa summony. Jeżeli znajdziecie respa, na których summon robi największą różnicę, będzie bardzo przyjemnie się tam wykorzystywało boosta. I piąty Terahud. Popatrzcie, że w ostatnim huncie na o wiele więcej drakenów, w ogóle chyba to jest łącznie chyba pięć dropłem, czy, czy, czy coś koło tego i teraz dropłem pięć. No właściwie ich miałem troszkę mniej niż powinienem mieć, bo jednak one lecą bardzo często, więc nadrobiliśmy tego naszego w cudzysłowie pecha, bo te itemy i tak są mało warte. Więc akurat to mi tam bez różnicy, czy one lecą, czy nie. Lepiej jakby leciały jakieś zaohelmeciki na przykład. One są tutaj sto ka warte na tym serwerze. No niestety jeszcze my żadnego nie dropli, ale to jest kwestia czasu. Chyba że nas zaskoczy zaraz jakiś Shield of Coruption znikąd się pojawi. Dziękuję. I będzie po serii. I kolejny tarachodzik. Prey coś widzę działa nie tak jak powinien, bo zamiast przyciągać mi lepsze itemy, to przyciąga mi więcej, ale syfu. I udało nam się jeszcze Zaon Armor dropnąć. I kolejny Zaon Armor. Chyba back to back. W towerkę, także nawet nie mówię, nie będę robił tutaj żadnej przerwy. No powiem wam, jak tak będzie sypać, to będzie bardzo przyjemnie. I teraz chudzik. No, nie możemy narzekać. No, rozkręciło się to troszkę, nie? Spellweaver Robe. Jest to pierwszy Spellweaver Robe. Nie jest to drogi item, ale jest to naprawdę ładny item. Mi się bardzo podoba, no bo popatrzcie, jak on na przykład leży na ziemi. To wygląda na taki itemek warty jeden K K powiedzmy. Przynajmniej dla mnie.
Troszkę się nam niestety nalurowało, kur... Ale dropik. Dwa razy Draken buty i drag i Zaun Legi. Z jednego. Powiem wam, tego prędko naprawdę nie pobijemy. To jest mega fart. Zajebiście, cieszę się strasznie. Kasa się zawsze przyda, ale coś takiego, mówię, to jest większy fart, zakładam na to, żeby się to wydarzyło, niż dropniecie nawet pewnie Shield of Coruption samego w sobie. Bo to trzeba dropnąć dwa razy Draken buty i Zaun Legi z jednego. E, oczywiście na Prey jest to tylko możliwe, ale z jednego Drakena. Ja sobie to zapiszę, bo to jest naprawdę rzadkie. Ale jeszcze właśnie kiedy zapisywałem, popatrzcie, następnego Drakena dropliśmy Zaun Sworda. Nawet na niego kapa nie mam. Na ten moment będę musiał po prostu przez chwilę przestać zbierać G P. E, innej opcji nie ma. Z racji, że nie mam za dużo czasu w tej chwili, rozdzielę tego hunta na parę podejść. Z plusów można dodać, że takim sposobem macie dłużej summona, bo ja w tej chwili po prostu zostawiam postać, ona się za te piętnaście minut sama wyloguje, a czas summona leci. Ja już wróciłem po przerwie i powiem wam, że wpadłem w międzyczasie na pomysł. Spróbuję odlurować wszystkie albo prawie wszystkie Draken Elity tutaj po prawej stronie za drzwi. Jeżeli one nam nie będą się w ogóle respić ani przeszkadzać, to powinniśmy zbijać o wiele więcej Draken Abomination na godzinkę. Zobaczymy, o ile lepiej nam będzie się tutaj expiło. Teoretycznie mógłbym tak samo podrzucać tam Spell Weavery, ale one mi nie są, nie są takie problematyczne. Poza tym z nich leci Draken Trophy, który też chciałbym zdobyć i to też jest bardzo, bardzo rzadki item, bo tam leci jeden do, nie wiem, dziesięciu jedenastu tysięcy. I dropliśmy Zaun Helmet. Jest to nasz pierwszy hełm. Spadł on dokładnie po... Się znikło nam, widzę, ale już sobie to sprawdzimy. Spadł po dwieście szesnastym Drakenie. Ale wartość tego przedmiotu ulega, jest ustawiona tutaj właściwie u mnie na osiemdziesiąt ka, bo naprawdę on jest warty koło setki i schodzi to bez problemu. Pierwszych parę tak będę traktował, później zobaczę, może to zmniejszę, jeżeli nie będzie jakby na nie popytu. Zaun szóstki, zawsze spoko, pięć ka to pięć ka. Focus Capik, zawsze spoko. O, zaolegi spadły. dziewiętnaście minut sto trzydzieści ka profitu, ale tutaj główną zasługą jest po prostu osiemdziesiąt ka w samym helmecie, prawda? I kolejny Spell Sweeper Robe. Elegancko. I w Zaun Armor. Czyżbyśmy nie mieli kapa już na Zaun Armor? Tak, musimy wyrzucić trochę golda. I zrobimy sobie kolejną przerwę. Jedno to wam mogę powiedzieć. Odlurowanie tych Draken Elitów to nie jest dobry pomysł, to jest zajebisty pomysł. Szczególnie właśnie na takim levelu jak mój. Okej, jesteśmy już po przerwie, pierwszy Draken ubity. Niestety nic nie dropło, ale dużo przyjemniej jest faktycznie, kiedy odlurujecie sobie wszystkie Draken Elity. Tylko nie róbcie potem takich błędów jak ja teraz. Well miał być tutaj, żebym sobie z dołu pierw powyciągał. No ale to mniejsza o to. Mamy summona, więc who cares.
I pierwsze Zaon szóstki. Jak widzicie, jest siódma minuta. To jest nasz kolejny hunt, a dopiero pierwszy itemek. I Green Gim, Green Gem chyba pierwszy. pięć K to pięć K. I Zaon Legi, bardzo dobrze. Udało nam się jeszcze zdobyć Zao Helmet, bardzo dobrze. Bo mówię, zostało nam pięć minut hunta i przydałby się właśnie taki porządny drop. W ogóle sprawdziłem sobie między, między huntami, że na Zao Helmet jest trochę większa szansa niż na Draken Buty. Jak sami widzicie, znaczy jak bardziej jak zobaczycie pod koniec tego odcinka, jaka jest duża różnica w ilości dropniętych Draken Bootów, a Zaon Helmetów. No w tym wypadku niestety na naszym niekorzyść, bo wolałbym, żeby to było na odwrót, jednak Zaon Helmet jest więcej warty od Draken Bootów, no ale nie można narzekać. I ostatni Draken pada. No niestety nic. I tak te czterdzieści parę minut uratował ten Zao Helmet Preya. Resetujemy. I mamy Brain Defy. I powiem wam, że te Brain Defy prawdopodobnie zostaną ze mną do Rapid Respawna. Bo nie oszukujmy się, ale one będą super na Rapidzie, prawda? A Rapid Respawn już niedługo.
Dobra, i to tyle, co miałem wam do pokazania w dzisiejszym odcinku. Myślę, że nie był on taki słaby. Jednak pokonaliśmy dwieście trzydzieści Drakenów. Do tego z ciekawszych rzeczy dropliśmy pięć par Draken Bootów, dwa razy Zao Helmet, dwadzieścia pięć Terahodów, siedem Legsów. Całe podsumowanie dropa wam się w tej chwili już zaktualizowało. Tak samo ilość ubitych. No jednak te dwie godzinki na preju swoje zrobiły. Sumarycznie udało nam się zarobić podczas tego odcinka siedemset sześćdziesiąt trzy K w jakieś trzy godzinki z hakiem, więc jest to naprawdę bardzo fajny wynik. Prey się trafił, więc swoje też dołożył na pewno. To jest w sumie wszystko, co miałem wam do pokazania na ten odcinek. Zapraszam za tydzień, środa, godzina szesnasta, następny odcinek z projektu Shield of Coruption. Dzięki za oglądanie, see ya!